Ewangelia według świętego Łukasza, drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego rok. Jezus powiedział do swoich uczniów: uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie spadł na was znienacka jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. Czuwajcie, czuwajmy, aby nasze serca nie były ociężałe, gdy staniemy przed Synem Człowieczym. Nie ma tu znaczenia, czy zaspokajam swoje potrzeby ciała, a nie widzę Chrystusa. Czy nasze serce, nasze ciało jest ociężałe? Świat nie cieszy się, kiedy nie cieszy się, kiedy wołamy Jezu. Nie cieszy się, kiedy my i szukamy odpowiedzi na nasze problemy. Obżarstwo to utrata poczucia własnej wartości. Zamykamy się. Każdy, kto mówi, że coś jest nie tak, znajomych, przyjaciół, usłyszmy to i wysłuchajmy w ich odpowiedzi. Szukajmy Jezu. Tak jak Pan młody, co ja zrobię? Co ja pocznę, bo już nie mam wina. Tak jak w pijaństwie, jesteś, bo nas ktoś oszukał, nie dajemy sobie rację, nie dajemy sobie rady z emocjami. Jezu, ratuj. Co ja pocznę? Mam rodzinę. Żona płacze, dzieci, córka. Również co ja zrobię, kiedy biegnę, aby zaspokoić swoje potrzeby, emocje, kupując najnowszy numer samochodu, czy też chcąc wyjechać na wycieczkę. I wtedy również nie słyszymy najbliższych, żony, dzieci. Oni też potrzebują wysłuchania, czuwania.
I wtedy też spróbujmy wołać, co mam zrobić, jak to pogodzić, jak wysłuchać. Nie mam siły, ale wiem, że w modlitwie codziennej powiem, że stanę przed Jezusem. Moje serce i ja stanę przed Jezusem. I co ja wtedy powiem? Nie wołałem, nie słyszałem w Jezusie, abym wołał i usłyszał odpowiedź. I żył radością i nadzieją. W potężnym imieniu Jezus. Amen.